Witam wszystkich w 104. części Let's Play Dragon Age Początek. Przypominam, że ostatnio przegraliśmy walkę tą tutaj w forcie. Teraz ją przeszedłem sam, w sumie przeszedłem za pierwszym razem i to dosyć szybko. Wystarczyło tylko to dobrze rozplanować i wykorzystałem sobie bodajże chyba resztę oddziału 16 czy 15 tych żołnierzy z Redcliffe. I oni mi pomogli, bo odciągnęli przede wszystkim uwagę. I tak jakoś ładnie poszło. I nie chciałem po prostu was zamęczać tym. Już zresztą widzieliście, jak to mniej więcej wygląda. I ten, no i tyle.
Dobrze.
I co, idziemy chyba dalej, nie? Tak by wypadało się posunąć dalej. O właśnie, okłady lecznicze. Kurde, mam tylko 24 okłady. To mnie troszkę martwi, bo nie wiem, kiedy będziemy walczyć z tym demonem. Fort Drakon. Miejmy nadzieję, że to już. Że w tym odcinku, czyżbyśmy to zakończyli? To bardzo ciekawe. A ciekawe, czy mogę wszystkich sojuszników naraz przyzwać. Coś mi się wydaje, że chyba nie bardzo. Nie? Coś takiego. Tak to by było za prosto, jakbym sobie wszystkich zostawił na tego arcydemona. Ha. Ale nie, to by było za łatwo. Nowe osiągnięcie, obrońca. Dobra, widzę tutaj sporo mrocznych i sporo naszych, tak? Czyli była walka, aha. Dobra, tak w zasadzie mapka nam coś mówi, mapka nie mówi nam nic. Tak z ciekawości... Nie, nawet nie będę musiał chyba zaglądać tutaj. W sumie czy coś jest tutaj ciekawego? Oprócz sterty książek, którą sobie przejrzę, a jak?
Zrobione.
Prywatne dokumenty, czy to jest mi do czegoś potrzebne? Absolutnie nie, ale po co mi to, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, mam w ogóle tracić czas na te duperele? Tam się znowu... Jezu, serio? No dobra, ostatni raz. Ostatni raz. Weź to. Hmm. Nie, to jakaś kompletna bzdura. Ja tracę czas, przepraszam za to. Ale po prostu cały czas eksplorować, tak jest. Cały czas. Dobra, tutaj jest jakaś wielka sala i mi to wygląda na pole do walki, którą zaraz stoczymy. Dokładnie. Dokładnie, tu śmierdzi jakąś pułapką na kilometr. I jest za cicho. Aha.
Dobra, tak jak myślałem. Zaczynamy. Większy cień. Jak jesteś twardy, co? Większy cieniu?
Jestem na to zdecydowanie za stary.
Nie, nie jesteś wcale taki twardy.
Ruszajmy do walki.
Chociaż może. Okej.
Jak sobie żyć?
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie opieprzaj się.
Moja moc sobie z nimi poradzi.
Okej. Dawaj, dawaj tego. Przy okazji skorzystaj z swoich umiejętności, stary. Okej. Weź może to. Tak dla pewności. Bardzo dobrze. Dobra. Bierz, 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 bierz. Okej. Okej. Dobra. Weź skarbie, ulecz wszystkich. Dobrze, o to chodziło. Skupcie się na tym. I kto tak tam cały czas ktoś w nas strzela, to... Uuu, zaklinacz. Nie, nie, nie. O, fuck. Chyba ci nie pozwolę. Gdzie ty upadłeś? Gdzieś tutaj. Dobra.
Moja moc jest twoja.
Łykaj to. Łykaj to cholerstwo i jedziemy.
Tak.
Tak jest. Dokładnie tak.
Ach, to zawsze sprowadza się do jednego.
Dawajcie, dawajcie go. Gnoja, żeby tylko nic nie przyzwał. Żeby tylko nic nie przyzwał.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
Okej. O, tak, może?
Głupcze!
Tak jest, wezwanie do boju.
Jeśli zostanę zniesiona, będę walczyć.
Dokładnie tak. No.
Prawdziwą moc.
Nie był wcale taki twardy. Skubeniutki. Miał coś przy sobie? Uuu, jak najbardziej, jak najbardziej. To mi się nie przyda. Dobra, no i co? I lecimy chyba dalej, nie? Co nam mapa mówi? Mapa nam mówi, idźcie dalej. Dobra. Okej. Oho, kolejne drzwi. Nic tutaj nie ma. Jakiś korytarzyk. Uuu, ale widzę na mapie naszych przyjaciół. Czterech chyba. Oszalały trup.
Tak.
Uuu, shit. O, shit. Nie, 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 nie. Robimy tak zwany odwrót.
I tak będzie.
Odwrót, kurwa. Jezusie. Odwrót. Panowie. Panie. Proszę o odwrót. Odwrót.
Dobra. Proszę o uleczenie grupy. Okej, i proszę napieprzać.
Jak sobie życzysz.
Oszalałe trupy i inne badziewia. Proszę to wszystko zlikwidować w tej chwili.
Natychmiast uderzyć.
Tak jest.
Musimy zwyciężyć.
Dokładnie tak. O, mamy awans, super.
Sobie z nimi poradzi.
Lecimy tutaj. Nie, nie, nie kula ognia! Fuck! Ale mnie wkurwia. Ależ mnie wkurzasz.
Zrobię to.
Ależ mnie wkurzasz cholernie. Zdychaj. Po prostu umrzyj. Umrzyj. Po prostu umrzyj. Okej. Ulecz grupę, skarbie. Dobrze. I zabijcie tego.
To było zbyt proste.
Tak jest. Zabijcie go. Okej. Dokładnie tak.
Dobra.
Dokładnie tak. Proszę, żebyście się wycofali. Czy on miał coś ciekawego w sobie? Może. Ale mamy awans naszej postaci. Zajebiście. Czy nam się tutaj coś do czegoś przyda jeszcze? W sumie to nie bardzo. Odwaga, drwina. Weźmiemy sobie odwagę z tych umiejętności. Mamy coś ciekawego dla niego? 36. 36. No to spoko. Spoko, spoko. To może w sumie damy wszystko w siłę, może jeszcze... Nie no, nie dobijemy raczej, wątpię. Chociaż? Nie. Dajmy w kondycję tak. Tak. I graj. Okej. Miałeś coś przydatnego przy sobie, stary?
Dobrze.
O, tak jest. Okład leczniczy jak najbardziej. W każdej ilości. Uuu, więcej matka was nie miała. Nie będziemy się co z nimi pieprzyć.
Wyruszam.
Tak jest. Mhm. Dobra, dobra. Napierniczamy wszystkich. Dokładnie tak. A nie wiem, dajmy tego sobie. Co? Okej. O, oni szybciutko padli.
Jak sobie życzysz?
O, szalałe trupy, ale co one mają wspólnego z pomiotami? To ja nie wiem. Miałeś coś przy sobie ciekawego? O nie, raczej nie. Dobra, teraz którędy mamy iść? To jest takie pytanie dosyć zasadnicze.
Raczej chyba nie tutaj, co? Drewniana skrzynia, czyżby coś było tutaj ciekawego? Nie, ale ten okrzyk, wezwanie do boju taką fajną aurę, tak, aurę roztacza nad naszym bohaterem. Fajnie wygląda. Okej, tylko w którą stronę mamy iść? Chyba tutaj, tak? Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra. Okej. Tutaj, tu nasze pieski, nie no. Co wyście zrobili? O, a chyba nie. Chyba jednak nie tędy. Nie. Jednak nie tędy. No proszę, proszę, dobra. To się wrócimy, nic nie szkodzi. Okej, tutaj nie chcę mi się zaglądać, bo wszędzie pewnie będą te gruczoły. Inne pierdoły. Czyżby tutaj? Nie. Zostało jak ze zbroi. Nie, wątpię, pewnie jakieś pierdoły na pewno. Tutaj pewnie, co? Tak jest. Tak jest, dobra. Okej, dużo trupów. Ale tutaj... Sporo... Od groma mrocznych pomiotów. Sandal, a my cię nie znamy czasami? Co?
Zaklęcie?
Co się tu dzieje? No tak.
Zaklęcie!
Hu, hu, hu. Długi miecz. Czy mamy coś? Run. O, się nie umarłym? O, to może być dobre. Tylko nie umarły. A to? Do odporności na zaklęcia jak najbardziej. I to okej. A, okej. Tak jest.
Zaklęcie?
Tak jest. Klinga, tak. Alistair okej. Dobra, i to wszystko. No, nawet przydatne. Okej, chcesz powiedzieć, że to wszystko ty wybiłeś? No to szacun. Naprawdę szacun. Pierwsze piętro, no tak. Coś mi się wydaje, że chyba będzie jeszcze trochę więcej niż jedno piętro. Więc wątpię, żeśmy dzisiaj to skończyli. Kogo tym razem spotkamy? Co? Jak myślicie? Ogrów dawno nie było, to coś czuję, że teraz chyba będą. Małe smoczki były, że te wrzeszczoty są cholernie. To znaczy może nie ciężkie, ale wkurzające. Ich by już mogło nie być. Ani tych cholernych emisariuszy, co rzucają te firebole. Oj, oni są naprawdę przerypani. Okej, teraz mam dylemat. A nie, w sumie chyba dylematu nie mam. Nie. Jednak nie.
Okej, jest wąski korytarzyk. Coś pewnie zaraz wyskoczy, nie? Ja coś tak czuję, że coś pewnie zaraz wyskoczy. Takie mam jakieś dziwne wrażenie. Tu schodami na górę. Kuferek, walić ten kuferek. Idź, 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 stary, spokojnie. Ej, no ale co jest dalej? Jak mamy iść? Jak mamy iść dalej? A, tutaj, spoko, nie zauważyłem po prostu. Okej, teraz jak... Proszę, tu mamy od mrozu, tu mamy od ognia. Ładnie to wygląda.
Uważajcie.
Oho, takie buty, tak? Dobra.
Dobra.
Bezpiecznie proponuję się wycofać. I napieprzamy.
Tak też zrobię.
Dobrze.
Napieprzamy ładnie. Tak jest. Okej.
Jak zechcesz.
Tak, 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 kończcie, kończcie tego. Uuu, tu sami alfa, no proszę. Jednostki specjalne?
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
Nie, to ciągle za mało. Ej, odpiernicz się od Alistera, co?
Tak też zrobię.
Daj mu chłopakowi spokój. Oj, nie denerwuj mnie.
Dwa razy nie trzeba mi tego powtarzać.
Tak jest. Dobra. Zajebiście o to chodziło. O tak, okłady lecznicze jak najbardziej. Nie. Coś miałeś ciekawego? Nie. Dobra. Wyjdźcie. Sejwik oczywiście. I jak to wygląda? Wygląda tak, że możemy iść tutaj w prawo. Gdzie nas to zaprowadziło? W sumie nigdzie. W sumie nigdzie. Mamy iść w lewo, okej. Tak też zrobimy. No teraz były jednostki alfa. Proszę, proszę, progres. Coraz trudniej. Uhuhu. Jezu, ale ta mapa jest przesrana. A nie, tam nie możemy iść, tak? Dobra, czyli... Cholera wie. Jeśli ustawimy się tutaj, to gdzie nas to... Aha, czyli mamy iść tutaj. Genloki, podstawowe jednostki.
Dobrze.
Okej, tu jest jakaś zbrojownia.
Uwaga.
Ktoś otworzył drzwi. <laughs> No proszę. Aha.
Jak zechcesz.
Zabójca Akolito, no proszę.
Uciekaj, póki możesz.
Tego jeszcze nie grali. Uuu, mistrz skrytobójców, no proszę, to tobie chyba będziemy musieli się postarać, żeby cię zabić, co? Czy zrobisz tą przysługę i padniesz od razu? Nie. O Jezu. Nie mam tego. Okej. Dobra. Umrzyj, po prostu umrzyj, stary. Okej. Dobra. Zdychaj, zdychaj, proszę cię. Okej, dobra. I po problemie. Miałeś coś ciekawego w sobie, czy nie bardzo? Nie bardzo. A nie, chociaż?
Dobrze.
Nie, co za gówno. Nie, nie, nie chcę tam iść. Nie chcę iść, co mi tutaj brzydko warczy? Dobra, oni czekają tutaj. Jest całkiem sporo ich tam.
Oczywiście. Musimy
Uuu, shit.
uderzyć natychmiast!
Zabić je wszystkie!
O, znowu zabójcy?
Ach, to zawsze sprowadza się do jednego, co?
Dobra. Te. Okej.
Czy to zawsze musi się kończyć zabijaniem?
Dobra. Ej, nie uciekaj, nie uciekaj. Dobra. A dla nich będę miał niespodziankę
Niech i tak będzie.
w postaci takiej, że może jebnę im coś tam. Nie to, nie to, sorry. O, właśnie coś w tym stylu, co? Musisz tam podchodzić tak blisko? Nie, świetnie. Dasz radę, wierzę w ciebie. Okej. Padają. Weź jeszcze może jebnij mrozem. Na wszelki wypadek. Zdążysz, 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 fuck. Weź to dobrze. Okej, no i możesz wrócić się. Zobaczymy, czy nadal będą tacy twardzi. Oj, pajace głupie. Nic nie macie ciekawego, kurwa. Szkoda. No jak tam panowie padacie? Jeden się zachował. Dwóch w sumie. Dobra.
Okej, przydałoby się zasejwować trochę, co? A nie, podczas walki nie mogę, zapomniałem. Dobra. No, nawet ładnie to poszło. Uuu, Genlock Alpha, no proszę.
Zaraz to zrobię.
Ale tobie też już podziękujemy.
Zakończmy to.
Dokładnie tak.
Ona będę walczyć.
Dokładnie tak. Mieliście coś ciekawego przy sobie? Trochę srebrników, szkoda. Szkoda. No i teraz którędy mamy się tu udać, co? Nie, tu już chyba będzie przejście na następne piętro, coś mi się widzi. Tak? Ej, co jest? Co jest, co jest? Oj, nie podoba mi się to w ogóle.
Tak.
Miałeś coś przy sobie? Nie. Ej, no to którędy mamy stąd spadać? Poziom główny, nie. Fuck. Nie, no kurwa, świetnie, gdzieś źle poszliśmy, no po prostu super. Okej, czy coś tutaj jest ciekawego? No, znowu jacyś skrytobójcy, co?
Jak zechcesz.
Metalowe drzwi, no proszę, tego jeszcze nie było. Aha, tutaj, okej. Uuu, jakiś sejwik większy. To ja sobie też zasejwuję. Aha. Emisariusz, proszę, proszę, tak jest.
I tak będzie.
Uuu. Ogry. Dwa. Ja może bym proponował jednak emisariusza, tak szybciutko przedrzecie się, czy nie bardzo? Ja wierzę was. Wierzę w ciebie, mój bohaterze. Biegnij!
Tak też zrobię.
O shit. Fuck, już go zabili. No to tyle, jeśli by było naszego bohatera. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobrze. Teraz poproszę taktyczny odwrót. Taktyczny odwrót. Okej, wskrzeszenie bohatera. Alistair, ciebie też tu poproszę, jak najbardziej. Dobra. Poproszę o uzdrowienie naszych bohaterów. Okej, no i teraz napieprzamy. Teraz kroimy dziadów. Okej. Tak jest. Jebać ich, jebać. Nie dajcie się, nie dajcie się, panowie. Uj. Uj, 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 uważaj. Fuck, nic nie widzę. Dobra, ten jest już na wykończeniu.
Natychmiast uderzyć.
Okej.
Dokładnie tak. Ej, zostaw naszego bohatera. Co ty z nim robisz? Puszczaj go. Dobra, zaraz zginiesz. Okej. Kurde, znowu nic nie widziałem.
Dobrze.
Macie coś ciekawego w sobie, czy nie bardzo? Tamten coś miał?
Dwa razy nie trzeba mi tego powtarzać.
Tamten coś powinien mieć. Tak jest. No, trochę słabo. Troszkę słabo. No i co? I chyba tutaj sobie... Dach. No, czyli tam się rozegra ostateczna walka na dachu chyba, tak? No, tutaj jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek. Akurat czasowo się zgadza. No, dzisiaj sporo walki, ale myślę, że nawet ładnie nam szło. Ładnie nam szło, dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!